Od 2 tygodni jadę na tym rowerze i nie schudłem. Cześć, z tej strony Patryk i to jest drugi tydzień redukcji, a ja nie schudłem. Czy to normalne? Absolutnie tak, bo czego spodziewałeś się po pierwszych 2 tygodniach? Czy moja sylwetka się zmieniła? Obecnie wygląda w ten sposób. Czy widzę jakieś szczególne zmiany? Absolutnie nie, bo czego spodziewałeś się po pierwszych 2 tygodniach? Czy mam zamiar coś z tym zrobić? Absolutnie tak. I dlatego zapraszam Cię na resztę filmu. Ale zanim omówimy zmiany, lecimy z treningiem nóg. Z racji tego, że moje kolana są po kilku operacjach, zawsze w rozgrzewce mam Poliquin Step Up, czyli świetne ćwiczenie wzmacniające kolana, więc jeśli masz problemy z kolanami tak jak ja, to spróbuj to ćwiczenie i wrzuć je do swojej rozgrzewki. Ja przechodzę później do Front Foot Elevate Split Squat i w tym ćwiczeniu najważniejsze jest to, żeby starać się pchać kolano jak najdalej przed palce, ale jednocześnie trzymać piętę przyklejoną do stepu. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie aktywacyjne na pośladek i tu jest taka wariacja side planka z odwodzeniem nogi. Naprawdę mocne ćwiczenie, jeśli masz problem z wypychaniem kolan w przysiadzie, to jest właśnie ćwiczenie dla Ciebie. Później kilka ćwiczeń mobilizacyjnych. Pierwsze jest na ciasne biodro, czyli hip shift, super ćwiczenie otwierające biodro, więc tutaj polecam je praktycznie każdemu, kto robi przysiady. I ćwiczenie, które ma uelastycznić zgięcie grzbietowe. Jeśli mamy problem z odrywającymi się piętami, to to jest właśnie ćwiczenie, które bardzo polecam i sam robię. Następnie przechodzimy do wariacji bułgarskiego przysiadu i tutaj robię w dużym zakresie powtórzeń jako pierwsze ćwiczenie, około 10 do 12 powtórzeń i w ostatniej serii jak zawsze lecę do odciny, więc jak już nie mam siły, puszczam ciężar i pompuję, aż mnie odetnie. Następnie lecimy do uginania leżąc i tutaj taka sama zasada. Pierwsze 3 serie mocno kontroluję ciężar, staram się skupiać na mocnym spięciu u góry i zawsze mam około dwa powtórzenia w zapasie. A ostatnia seria, tak jak w poprzednim ćwiczeniu, ile fabryka dała. Później przechodzę do króla ćwiczeń, czyli do przysiadu, który robię w małym zakresie powtórzeń, a zasady są te same. Pierwsze 3 serie z zapasem i ostatnia bardzo ciężka z jednym powtórzeniem w zapasie. Następne ćwiczenie to martwy ciąg na prostych nogach, ale tutaj właśnie na wyciągu, z racji tego, że mam przepuklinę, to ta forma odpowiada mi bardziej.